Ja zawsze, że tak powiem, na pierwszym miejscu stawiałem ruch. Chodzić, chodzić i jeszcze raz chodzić. Były momenty takie, że ja musiałem dziennie te 20 kilometrów zrobić i dlatego taką kondycję mam, jak pan widzi zresztą. No. Chodzenie, nie siedzenie i oczywiście racjonalne odżywianie się. Czyli ja unikałem jedzenia zbyt tłustego. Raczej hołdowałem jedzeniom prostym, jak fasola, jak grochy, powiedzmy, wszelkiego rodzaju, bo to jak kasze, kto dzisiaj społeczeństwo odrzuciło. Niestety ja byłem chowany jeszcze na tym, bo nasza matka i z oszczędności, oczywiście dbając o nasze zdrowie, nie karmiła nas tym mięsem, bo to było, mięso było drogie, co by tam dużo nie powiedzieć. Jak nas było sześcioro, to ile to musiała matka kupić tego mięsa, żeby każdego nakarmić. To różnie bywało, prawda? No różnie. Chociaż jatki były niedaleko, bo Hale Mirowskie, Plac Kercelego, bo mieszkaliśmy na Chłoli, także bardzo, wszędzie było bardzo blisko, tylko trzeba było mieć pieniążki. No a przecież ojciec nie zarabiał tak dużo, no bo był zwykłym pracownikiem fizycznym, był to, ile tam zarabiał, około 150 zł, czyli mieszkanie kosztowało ponad 30 zł, no a resztę musiało starczyć na ubranie, na buty, na przybory szkolne. No i to matczysko potrafiła jakoś oszczędzać, że wystarczało po prostu. Żyliśmy skromniutko, ale zdrowo, ale zdrowo. Jest różnica taka, że dawniej ludzie byli tacy bardziej skromni, życzliwi, spokojniejsi byli. Bo dzisiaj każdemu się śpieszy, samochody, nie samochody, prawda? Przed wojną samochodów w Warszawie było tylko 50 taksówek było, prywatnych samochodów to parę było, no bo to było kosztowne. Ludzie chodzili na piechotę. Mało tego, ja pamiętam, że robotnik z Pragi szedł na Wolę do Lilpopa piechotą. A dlaczego szedł? Bo tramwaj kosztował 25 groszy, a to było 5 bułek w jedną stronę i w drugą 5, to 10 bułek miał dla dzieci, proszę pana. Także ta oszczędność była Jak gdyby liczona była, ona musiała być, no bo jakby przejeżdżał, to dziecko, tata, bułkę, bułeczki masz dla mnie, nie mam, przejechałem. I serce ojcowskie dobrego ojca nie mogło tak postąpić. Poświęcił, szedł na piechotę, żeby dziecko miało tą bułkę za 5 groszy, bo bułeczka kosztowała 5 groszy. Pamiętam te ceny, że no różnie to było, prawda, różnie. No mięso to przeważnie było tylko 2 razy w tygodniu, czwartek i w niedzielę. A tak to były zupy przeważnie, matka gotowała zupy, zupy warzywne. Warzywami nas karmiła. <laughs> I dlatego ja tak wyglądałem, jak wyglądałem. Czego ja jestem dumny? No, że Pan Bóg dał mi tyle lat, że mam trójkę dzieci, prawda, no, bo zostawię po sobie jakąś pamięć, prawda, w postaci swoich dzieci. Z tego jestem dumny, że Pan Bóg jakoś pobłogosławił mnie. Było ciężko, stałem pod murem, prawda, do rozstrzałki, no nie był mój czas jakoś to wszystko, wie pan, także różnie to w życiu bywało. Ale ja zawsze byłem zadowolony, nigdy nie narzekałem, że mam źle, że drugi ma lepiej. Nigdy niczego nikomu nie zazdrościłem. Miałem żelazne zasady. Dziękowałem Bogu za to, co mi dał, to musiało mi wystarczyć. I wystarczało, no, wystarczało. Ja Legionowo pamiętam, ulicę Piłsudskiego kocie łby były, bo jakoś tak się zdarzyło, że w czasie okupacji ja pracowałem w hurtowni galanteryjno-kosmetycznej, a tutaj w Legionowie mój były kolega szkolny, jego brat Janek Wrona, miał sklep na rynku, w takim drewniany budynek piętrowy, to był Wronów, prawda? A i na parterze mieli sklep galanteryjno-kosmetyczny. I on w tygodniu przyjeżdżał do mnie, brał towaru, że tak powiem, na krechę. Natomiast ja przyjeżdżałem w sobotę albo w niedzielę po pieniążki i te pieniążki brałem, ale tak się składało <laughs> i szczęśliwie i nieszczęśliwie, że te pieniążki zostawiałem u Walaska. A Walasek to była taka knajpa vis-a-vis dworca PKP. Zamiast na dworzec, to odprowadzali mnie do Walaska. No wiadomo, jak odprowadzali do Walaska, to już mnie tam znali. No.
Pieniążki, które miałem za towar, zostawałem u Walaska. No ale człowiek miał te 25 lat, brał to wszystko na wesoło, nie miał obowiązku. No tak to było. No, to tak troszkę humorystycznie panu to opowiadam, bo tak to było. No. Człowiek młody nie zastanawiał się, że co można oszczędzać, że tego było, nie ma, szastu prastu, o tak było, tak było. To się zmieniało, że było coraz więcej ludzi, prawda. Ja pamiętam Legionowo, jak on miało te 10 tysięcy ludzi, prawda, to była taka większa wioska, że tak powiem, była, a teraz jest metropolia <laughs> prawie, prawie warszawska, no. Zmieniło się, no wie pan, wszystko się zmienia. Moje pokolenie wymarło, no bo takich jak ja w Legionowie to pan dużo nie znajdzie, no może paru jeszcze tam <laughs> gdzieś żyje paru takich jak ja. No ja jeszcze się udzielam, prawda, jeszcze do tej pory się udzielałem, no bo jeszcze Pan Bóg dał tego zdrowia troszkę. No mam problemy już ze słuchem, ale ja sobie zdaję sprawę, że mam 100 lat, także że w końcu pewne narządy się psują, wyczerpują, no i na to nie ma rady, no niestety. A aparaty, nie chcę kupować tych aparatów, wystarczy mi moje uszy.